Witam, Wady Skorpiona. Cały czas biję się z myślami, co tutaj powiedzieć. Spuszczam głowę, bo tyle tego jest. Przede wszystkim skąpstwo. To są osoby, które nie przepuszczą, dlatego też taka głęboka analiza. Zawsze wypomną i zawsze coś przykrego. Skorpiony są bardzo pamiętliwe i to jest jedna z cech skorpionów, który, który właściwie żaden znak nie potrafi tak dokuczyć. No, może bardziej panna, ale skorpion potrafi tak na... Panna dogryzie, ale skorpion potrafi zanalizować i bardzo nieprzyjemnie. Oprócz tego jeszcze skorpiony mają coś takiego, że mają jakby jasnowidzenie, czy to, to nie jest jasnowidzenie, bo to trudno powiedzieć, jak to wygląda, ale po prostu mówią coś i to coś jest. I to wtedy bardzo boli. Bardzo boli pod każdym względem. Także tutaj bardzo proszę uważać. I oprócz tego jeszcze skorpiony potrafią przewidzieć. To, to właściwie to jest to samo, ale co innego jest jasnowidzenie, a co innego jest przewidzenie. Ja zawsze boję się, że to, co powie skorpion, to się spełni. To jest, ja zawsze mówię, po co mówisz o tym? Jeden z, z moich przyjaciół y, zawsze mówi na, te, na takiej zasadzie, że wiesz, ale ta moja, bo jego żona jest skorpionem, ona jak coś powie, to już powie, wiesz, i to zawsze trzymam się tego. Ja patrzę na niego z punktu y, widzenia jakby wolnego człowieka, czyli niezależnego zupełnie, który w, przy, przede wszystkim woli wolność i swobodę, dlatego też się zajmuję astrologią. On nie jest w żadnym stopniu astrologiem i nawet nie chce, wręcz się tego boi. No i właśnie to jest też jedna z przyczyn. I właśnie to jest to, co skorpion potrafi zrobić. Ja nazwijmy to udomowić albo u, y, zrobić pantoflarza. Ale to czy kobieta, czy mężczyzna będzie to samo robił. I to są takie cechy, które wręcz może są miłe, ale w rzeczywistości są Dla innych, dla innych znaków są bardzo dokuczliwe i bardzo bolesne. I to chyba na tyle. Więc zapraszam na dalszy ciąg opowieści nie tylko o skorpionach, ale także o innych znakach, ale teraz jeszcze o skorpionach. Dziękuję bardzo. Zapraszam na dalszy ciąg opowieści o astrologii, nie tylko.